Bo zobaczcie, ile tu jest osób. Bo każdy jak dokłada taką cegiełkę, to potem pewne rzeczy są możliwe. Ja nie zapomnę tego naszego spotkania, bo z panem burmistrzem to jestem na bieżąco praktycznie każdego dnia i nie ma dnia czy też tygodnia, żebyśmy nie rozmawiali, co możemy zrobić wspólnego, dobrego dla e, Obornik. I, i tak jak e, półtora miesiąca temu spotkaliśmy się na te, terenie Ośrodka Sportu i Rekreacji, gdzie powiedzieliśmy tak, będą, jest dofinansowanie na budowę pełnowymiarowego boiska ze sztuczną nawierzchnią, bo po prostu razem ze sobą współpracujemy i taki jest nasz, kochani, obowiązek. Ale ja tutaj patrzę na panią dyrektor i nie ukrywam, że jak naprawdę bardzo mocno staraliśmy się, bo Wielkopolska była mocno pokrzywdzona, jeżeli chodzi o możliwość pozyskiwania funduszy na rozwój infrastruktury sportowej. I to, to pewnie pan burmistrz do tego nawiąże, to ile razy państwo próbowaliście złożyć wniosek dla takiej pięknej szkoły. Patrzę tutaj na te fantastyczne dzieciaki, patrzę na młodzież, patrzę na rodziców, to wam pewnie nieraz ręce opadały, że co trzeba zrobić, żeby w końcu Ministerstwo Sportu zrozumiało, że w naszej pięknej Wielkopolsce, w powiecie obornickim też potrzebujemy inwestycji. I yy, ja się bardzo cieszę, bo jak yy, rok temu tutaj stanęliśmy na boisku i powiedzieliśmy, że, że my to dowieziemy i tą inwestycję uda się zrealizować i staniemy na głowie, żeby te pieniążki z Ministerstwa Sportu mogły się pojawić, no to, to, to dzisiaj możemy powiedzieć, że pięćset czterdzieści jeden tysięcy zostało przyznane w ramach Sportowej Polski, sportowej infrastruktury przyszkolnej, więc mam nadzieję, że y, oczywiście ten proces będzie musiał troszeczkę potrwać, ale to już nie jest tylko nasze, nasza wizja, tylko, tylko jest to wszystko, że zostanie się i uda się to zrealizować. Ja chciałem też podziękować pani sołtys, bo ilość telefonów, es em esów, ale wiecie co, pokazujecie prawdziwe serducho i zaangażowanie. I to jest absolutnie kluczowe, bo takich projektów było bardzo dużo, bo słuchajcie, to było ponad półtora miliarda, nie, nie dostali wszyscy. Dzisiaj mamy dobrą informację dla gminy Oborniki, ale tutaj w terenie naprawdę wiele udało nam się obiektów zrealizować. Szamotuły będą miały piękną nową halę, będzie, będzie też wiele inwestycji, będzie inwestycja w Skokach, będzie inwestycja w Wągrowcu, także staramy się, żeby teraz te dobre czasy dla naszej infrastruktury sportowej wróciły. Chciałem też podziękować bardzo Radzie Rodziców za, za to, że, że bardzo mocno też w to wszystko się włączyliście. Ja się specjalizuję w infrastrukturze sportowej i też tak przygotowywaliśmy te nowe projekty, żeby nasze szkoły też mogły się w to wszystko zakwalifikować, także chciałem Wam wszystkim podziękować, bo to jest Wasze wielkie święto, a ja jestem zawsze dumny z tego, że jeżeli my posłowie możemy tylko troszeczkę pomóc, to właśnie jesteśmy po to, bo dla mnie zawsze uśmiech dzieciaków biegających na boisku to jest coś pięknego.